Witam, jestem Krokiet, założyciel Gildii FART. Dzisiaj odpowiemy bardziej na pytania, które są najczęściej zadawane, ponieważ wystąpiliśmy na filmie Craftcore'a i bardzo dużo osób chciało się jeszcze niektórych rzeczy dowiedzieć. Także zapraszam do oglądania. Intro! Wiele osób zadawało pytanie, na jakim siedzimy TeamSpeaku, bądź na jakim siedzimy Discordzie. Siedzimy na TeamSpeaku tsup.pl. Jesteśmy zaraz pod poczekalnią, możecie tam nas znaleźć. Discorda mamy prywatnego, tylko dla osób z gildii i raczej tam staramy się tylko pisać i dawać informacje, to wszystko. Następne pytanie, jakie było najczęściej zadawane, to czy jest rekrutacja do naszej gildii? I uwaga, rekrutacja do naszej gildii będzie się już w ten piątek o godzinie 17. Jednak muszę co po niektórych zmartwić, nie będzie to rekrutacja do głównej gildii. Podczas trwania eventu na zamki na pewno nie dodamy nikogo do głównej gildii już, bo to będzie bez sensu, musimy skończyć zamek i musimy nadpartować. Jednak osoby, które chcą dołączyć później, jeszcze nawet na tej edycji Craftcore'a będzie szansa, mogą przyjść na rekrutację, która odbędzie się, właśnie się wyświetla na ekranie, w piątek o godzinie 17 na tym właśnie TeamSpeaku. Znajdziecie nas pod poczekalnią, specjalnie do tego kanał, także zapraszam na rekrutację. Rekrutacja będzie trwała kilka dni, będzie wypisane, od której godziny do której rekrutujemy. A propos wymagań. Wiek jest niewymagany. Możecie nawet mieć 10 lat, a i tak dołączycie do gildii, jeżeli spełniacie wymagania takie jak ogar PvP, posiadanie makier na lewy i prawy przycisk, umiejętność pajączków oraz water skilli. Dodatkowo jeszcze dobrze by było, jakbyście potrafili podstawić klocka pod dupę. My również liczymy na organizację w gildii, wykonywanie poleceń lidera i jeżeli jesteś osobą młodszą, a nawet i starszą, to żeby mieć jakikolwiek do siebie szacunek, bo tutaj są osoby w tej gildii, które grają już tutaj kilka lat i po prostu nie będziemy tolerować nowych osób, które nie mają szacunku do innych osób. Ostatnia rzecz, jaką wymagamy, aktywność. Minimum codziennie na TeamSpeaku, szczególnie w okresie rekrutacji. Wszystkie informacje, jakie się powtarzały, zostały naprostowane. Jeżeli macie jeszcze jakieś informacje, zalecamy wpisać w komentarzach. Odpowiemy na nie bardzo szybko. Również zapraszamy do subskrybowania i zalajkowania naszego fanpage. Także dziękuję bardzo za oglądanie. I jutro się pojawi daily z budowy zamku, ponieważ już bardzo dużo wybudowaliśmy, a chcieliśmy mieć dużo materiału na jeden film. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.